Po co Putinowi ściskającego babcie, żurawie i amfory z V wieku? O co chodzi w operacji Natasza i czy miłość do wodza zawsze jest spontaniczna? Chcecie poznać odpowiedzi na te pytania? To zostańcie z nami. Rosjanie, których znam, najczęściej zmuszeni do wyjazdu za granicę, od dawna porównują Rosję do Korei Północnej, jednego z najbardziej zamkniętych państw na świecie. No i okazuje się, że Moskwa pozazdrościła Pjongjangowi nie tylko alienacji na arenie międzynarodowej, ale i teatralizowanych przedstawień z udziałem swojego władcy. To znaczy w Rosji one też od dawna się odbywały, ale ich spontaniczność jest jakby coraz mniejsza i bardziej podobna do tych z udziałem Kim Jong-una. Ja się nazywam Arleta Bojke, to jest kanał Koniec Świata. Subskrybując i komentując nasz film sprawiasz, że staje się on bardziej widoczny, a to nam bardzo potrzebne, by tworzyć kolejne treści. Z góry dziękujemy i zaczynamy przegląd umiejętności aktorskich Władimira Putina i jego otoczenia. Przed kolejnymi wyborami, czyli głosowaniem, które ma pozwolić odznaczyć Putinowi kolejną kadencję, wybrał się on do Stawropola na południu kraju. I to spotkanie nie przeszło bez echa. Dlaczego? Zobaczcie.
Proszę na siebie uważać. Czy mogę pana pocałować?
Putin w Stawropolu, gdzie ziemia jest bardzo żyzna, odwiedzał szklarnie, mówił o żywności i tak a propos izolacji, o niezależności od innych państw. Ale ewidentnie chodziło o to, żeby przypomnieć, jak naród powinien kochać cara, no bo przecież jedno takie ujęcie jest warte więcej niż 1000 narysowanych, jak mówią Rosjanie, sondaży czy nawet wyników głosowania. Brakuje może jedynie dowodów miłości od świata. Były czasy, kiedy Władimir Putin mógł na nie liczyć, teraz musi zorganizować je sobie sam. I scena, którą teraz Wam pokażę, to Światowy Festiwal Młodzieży. Tak dokładnie się nazywa, w kraju krasnodarskim. I to występ Putina na 10 dni przed wyborami. Ale zanim odpowie Putin, najpierw jeszcze wyznanie studenta z Ugandy.
Would like to thank you for what you've been doing for Africa for over years, especially to do with scholarships and other things.
Chciałbym panu podziękować za to, co robi pan dla Afryki, za to, że mówi pan o niesprawiedliwościach w polityce międzynarodowej.
But also, I would like to be your son of Africa.
Chciałbym być pana synem.
Oh, thank you so much. Thank you.
Что я могу сказать вам, сынок?
Co mogę ci powiedzieć, synku? Chcę się do ciebie zwrócić nie tylko jak do syna, ale jak do prezydenta. Jesteś przecież prezydentem Studenckiego Stowarzyszenia.
Во-первых,
Putin teraz przed podobnymi wyznaniami się nie wzdraga, ale były momenty, kiedy niektóre dowody miłości uznawał za przesadę. Kiedy w Rosji pojawiły się suknie ślubne i paznokcie z jego wizerunkiem, rzecznik Władimira Putina tłumaczył wtedy, że nie do końca o to prezydentowi chodzi.
A do niektórych dowodów miłości najwyraźniej trzeba dorosnąć. Kilkanaście lat temu rosyjskie media obiegła wiadomość o miejscowości Balszaja Jelnia, 430 km od Moskwy, i o tym, że pewna sekta modli się tam do ikony z wizerunkiem Putina. Wtedy stojąca na czele tej sekty matuszka Fotinia musiała zmienić zdanie, bo kiedy pojechałam do niej, żeby przygotować reportaż, to ogłosiła, że żadnej ikony Putina tam nie ma i nigdy nie było, mimo że wcześniej ogłaszała, że ją odnowiła i że ikona zapłakała mirrą. Matuszka Fotinia przekonywała mnie za to wtedy, że Putin jest kolejnym wcieleniem apostoła Pawła.
W poprzednich życiach byliśmy wiele razy blisko związani z rosyjskim prezydentem. Byliśmy przyjaciółmi, mężem i żoną, babcią i wnukiem.
Kiedy w 2020 roku na petersburskim lotnisku pojawiły się ikony z Putinem do kupienia za kilkaset rubli, Kreml już najwyraźniej nie interweniował, a w 2023 roku ikony z Putinem dostali zmobilizowani żołnierze na ukraińskim froncie. Wysyłała je może nie administracja Kremla, ale całkiem jej podległa partia Jedna Rosja, więc o samowolce nie było żadnej mowy.
Посмотрим, чем нам в этот раз порадовали.
No to spójrzmy, czym tym razem zechcieli nas ucieszyć.
Танчики.
Kubeczki, woda święcona, kasza, mąka,
Да. Каши, крупы.
do modlitwy, wszystko jasne.
Для молитвы нужно.
Wyłączaj.
Понятно, нахуй, вырубай.
Bywało, że przesadzali wielbiciele, ale bywało też, że przesadzał sam Putin, odgrywając rolę macho i samca alfa. Tu chciał być nim dosłownie, miał poprowadzić klucz młodych żurawi w ich pierwszy lot do ciepłych krajów. I ten wyczyn kosztował go poważną kontuzję pleców, do której Kreml długo się nie przyznawał, a każdy kolejny dzień bez widoku Władimira Putina podsycał wtedy dyskusję na temat tego, co mogło się wydarzyć. Putin wielokrotnie zresztą chciał być sprawniejszy niż jego ochroniarze i dawał im się we znaki. Jak pracowałam w Moskwie, to miałam taką koleżankę, której chłopak pracował właśnie w ochronie Putina i ona opowiadała, że ochroniarzy najbardziej stresowało nie to, że prezydent macho nurkuje i na przykład podczas wizyty na Półwyspie Tamańskim zupełnie przypadkiem wyławia z głębokości 2 metrów dwie greckie amfory z V wieku. Największym problemem ochroniarzy miało być to, że Putin wszystkiego próbuje i jak dostaje od rosyjskiej babci jabłko, to je gryzie. A przecież oni też znają bajkę o Królewnie Śnieżce i złej macosze. No ale to były problemy ochroniarzy starej generacji, kiedy miłość do Putina była jednak bardziej spontaniczna, a ta nowa generacja musi mieć nie tylko świetną kondycję, doświadczenie w wojsku i gotowość do oddania życia za prezydenta. Musi mieć jeszcze talent aktorski, bo odgrywa wiele różnych ról w różnych okolicznościach.
Эти люди Заменили ему семью.
Putin spędza z ochroną tyle czasu, że zastąpiła mu rodzinę.
Он с ними ест, он с ними пьет, он с ними перемещается, он с ними спит.
On z nimi je, z nimi podróżuje, z nimi śpi.
Наверное, даже в буквальном смысле этого слова.
Przyjrzyjmy się tej blond piękności nazywanej Nataszą. U boku Władimira Putina pojawiła się przy okazji noworocznego orędzia prezydenta Rosji, a był to czas szalejącego koronawirusa, a Władimir Władimirowicz, chociaż ukuty pierwszą, i to przecież oczywiste, najskuteczniejszą szczepionką na COVID-19, czyli Sputnik V, jak ognia unikał bezpośredniego kontaktu z innymi ludźmi. Krajem rządził przez wideokonferencje i telefony, a choćby prezydenta Francji Emmanuela Macrona przyjął zza długiego na 6 metrów stołu.
Уважаемый господин президент.
Wracając jednak do Nataszy, to wiadomo, że tak jak pozostali uczestnicy tego nagrania, przeszła kwarantannę i niezbędne testy pod kątem koronawirusa, by przywódca czuł się bezpiecznie, chociaż właściwie jakby bezpiecznie czuć się nie mógł w otoczeniu i tej piękności, i pozostałych rosyjskich żołnierzy, którym później wręczał ordery za udział w operacji specjalnej, jak wciąż nazywa inwazję na Ukrainę. Pech chciał, że podczas tego orędzia większość oczu widzów zwrócona była wcale nie na rosyjskiego dyktatora, a właśnie na towarzyszącą mu kobietę. I szybko ustalono, że to nie był pierwszy raz Nataszy, a tak naprawdę Anny Sidorenko, szefowej służby medycznej 71. Pułku Strzelców Zmotoryzowanych. Bo Anna, wel Natasza, i sprzedawała lody, i była członkinią załogi rybackiej, a nawet posłanką partii Jedna Rosja. Jakiś czas temu wybrała się nawet z Władimirem Putinem do cerkwi, a wcześniej towarzyszyła mu wraz z Dmitrijem Miedwiediewem podczas biwaku. Trzeba przyznać, że Natasza to talent na miarę Oscara, a wiecie, jak z tymi talentami i kobietami u boku Putina bywa. A jak nie wiecie, to obejrzyjcie nasz odcinek Kochanice Cara. Wróćmy jednak do orędzia, bo okazuje się, że nie tylko Natasza ma sporą propagandową przeszłość. Dziennikarze portalu Evocation Info przebadali dokładnie wszystkich żołnierzy towarzyszących Putinowi i okazało się, że oni też już wcześniej wcierali się w inne role. Na nagraniach z Putinem występowali m.in. jako pacjenci szpitali czy zwykli obywatele. No i znowu, takich przypadków z podstawionymi aktorami u boku Putina jest znacznie, znacznie więcej. To z kolei Jewgenij Dmitriew, tu ze srebrnym medalem w karate zdobytym w 2019 roku na Igrzyskach Policjantów w Chinach. Jest też byłym mistrzem Europy i wielokrotnym medalistą rosyjskich zawodów sztuk walki. Tak się też składa, że okazał się wielbicielem Władimira Putina. We wspomnianym już Stawropolu znalazł się wśród mieszkańców witających przywódcę Rosji jako niby zwykły obywatel chcący po prostu zobaczyć cara. Problem w tym, że w tłumie jest jednym z kilku mężczyzn w czarnych czapkach.
Oczywiście każdy może mieć czarną czapkę, ale Dmitriew jest też jednym z tych, którzy nie próbują uścisnąć ręki prezydentowi, a przecież to wielki zaszczyt dla Rosjanina. Więc dlaczego nie próbują? To bardzo szybko ustalił serwis Agentstwo na podstawie analizy twarzy uczestników spotkania. No i ustalił, że ów niby zwykły mężczyzna, mieszkaniec Stawropola, to właśnie nie tylko były mistrz Europy w karate, ale także oficer rosyjskiego specnazu, czyli jednostki sił specjalnych policji GROM. I to też nie jedyna historia ze statystami, jaką Putin ma na swoim koncie.
Я лично, все руководство страны, мы разделяем эту боль.
Ja osobiście, całe kierownictwo kraju dzielimy ten ból. Rozumiemy, że nic nie zastąpi straty syna, straty dziecka, zwłaszcza dla matki, której zawdzięczamy narodziny, która go nosiła, karmiła.
Понимаем, что ничего не может заменить утраты сына, утраты ребенка, особенно для мамы.
Tak Putin mówił pod koniec listopada 2022 roku, kiedy spotkał się, znów rzekomo, z matkami rosyjskich żołnierzy zmobilizowanych i poległych w czasie inwazji na Ukrainę. To około 6-minutowe przemówienie było na żywo transmitowane przez rosyjskie media, no i jak się okazało, było też znakomicie zaaranżowane, bo wśród uczestniczek tego spotkania były przede wszystkim aktorki, pracownice administracji i działaczki prorządowe, na przykład Ołesia Szygina, ultrakonserwatywna rosyjska poetka, reżyserka filmów i aktywistka, która pojechała na Donbas po to, żeby zrobić prowojenny film z udziałem rosyjskich żołnierzy. To ona też w jednym z wywiadów przekonywała, że na froncie nikt na rosyjski rząd zły nie jest.
Вот это русский солдат.
Na froncie spotkałam prawdziwych rosyjskich żołnierzy.
То есть у него нет
Nie mają w sobie nienawiści do wroga, oni bronią swojej ziemi.
ненависти к врагу.
Nawet jeśli zmobilizowani chłopcy jeszcze są w szoku, to potencjał ich ducha jest ogromny.
Нет, он идет защищать свою землю. Ты видишь, что потенциал духа.
To też miał być propagandowy spektakl, jakich wiele. Putin sam za kierownicą, kilkadziesiąt kilometrów od linii frontu w okupowanym i zrównanym z ziemią Mariupolu. Tak jak Wołodymyr Zełenski, chciałoby się powiedzieć. Tylko że Zełenski na froncie bywa regularnie i filmy z jego udziałem nie przywodzą na myśl zbrodniarza, który wraca na miejsce zbrodni. Ten spektakl nie udał się także dlatego, że w internecie natychmiast padło mnóstwo pytań. Czy Putin przyjechał w nocy do Mariupola po to, żeby nie było widać, jak zniszczone jest miasto? Dlaczego w Moskwie zawsze zamykają dla niego drogi i ludzie godzinami czekają na przejazd, a w Mariupolu to Putin miał czekać na światłach i mijać się z innymi samochodami? Dlaczego plany odbudowy miasta oglądał na stole, który z niezrozumiałego powodu stanął nocą na placu zabaw?
Это маленький кусочек рая.
To, co tu mamy teraz, to mały kawałeczek raju.
I dlaczego podczas spotkania z mieszkańcami jedynej odbudowanej dzielnicy Mariupola w tle słychać było krzyk, że to wszystko jest na pokaz?
Вот у меня второй этаж.
Нравится?
I ten krzyk szybko zniknął z oficjalnej strony Kremla. Zdarzyło się nawet, że rosyjska propaganda chciała być tak efektywna, że Putin występował w dwóch miejscach jednocześnie. Były doradca ukraińskiego ministra spraw wewnętrznych Anton Geraszczenko zauważył, że 22 czerwca zeszłego roku podczas transmisji spotkania z członkami Rady Bezpieczeństwa Rosji na czele z jednym Władimirem Putinem, inny Putin w tym samym czasie złożył wieniec na grobie nieznanego żołnierza i odwiedził Muzeum Zwycięstwa. Zdarzyło się też tak, że państwowa telewizja transmitowała spotkanie z prezydentem, mówiąc, że jest na żywo, a twórcy niezależnego kanału Możem Objaśnić zauważyli, że coś się jednak nie zgadza, a dokładniej godzina na zegarku Putina. O 18:25 na zegarku rosyjskiego przywódcy widać było 18:05. 20 minut, żeby zareagować na niewłaściwe zachowania gości, nawet najbardziej lojalnych ekspertów Kremla. Analiza stroju i zegarków Putina była też podstawą do zadawania pytań, czy Putin nie nagrywa kilku spotkań jednego dnia po to, żeby potem przez kilka dni media mogły pokazywać jego aktywność. No bo przecież aktywność i zdrowy tryb życia Putin promuje od lat.
Я практически исключаю алкоголь.
Praktycznie wyłączam ze swojego życia alkohol, a już na pewno staram się nie pić mocnych trunków.
Но уж точно стараюсь не употреблять крепких напитков.
I choć Putin na spotkaniu z pilotkami wojskowymi zapewniał, że stara się tym nie chwalić, to jednak od lat w mającej społeczny problem z alkoholizmem Rosji przedstawia się jako ten, co nie pije. I nawet kilkanaście lat temu hitem była piosenka, w której dziewczyny śpiewały, że chciałyby takiego jak Putin, żeby nie pił i żeby nie bił. My mamy nadzieję, że Wy chcecie więcej odcinków na kanale Koniec Świata. Przypomnę, ja nazywam się Arleta Bojke i proszę Was o subskrypcję, lajki, komentarze. Bez nich nie będziemy mogli rozwijać naszej pracy dla kanału. Do zobaczenia.